Cześć, w dzisiejszym odcinku testuję L G Swift L dziewięć drugiej generacji. L dziewięć drugiej generacji to z całą pewnością urządzenie bardzo tradycyjnie, bardzo konserwatywnie zaprojektowane, natomiast na pewno estetyczne i na pewno od razu rozpoznawalne jako L G, dlatego że duch stylistyki tego producenta tutaj nad tym urządzeniem się unosi. Mnie od razu urządzenie, mm, przywiodło na, na myśl model cztery X H D, uważam, że oba są do siebie bardzo podobne. Natomiast jeżeli chodzi o cechy samej bryły, podoba mi się, mm, że ścięte są delikatnie krawędzie boczne z tyłu klapki, dzięki czemu urządzenie świetnie wpasowuje się w dłoń i dzięki czemu wydaje się cieńsze niż w rzeczywistości jest. Na froncie z kolei mamy do czynienia ze szkłem hartowanym nie wiadomo jakiego producenta. Spekuluje się, że jest to, ym, Gorilla drugiej generacji, natomiast ja nie znalazłem oficjalnego potwierdzenia. E, podoba mi się również fakt, że urządzenie jest naprawdę kompaktowe jak na rozmiar ekranu. Zagospodarowanie przestrzeni jest naprawdę na mistrzowskim poziomie, dlatego że urządzenia, które mają znacznie mniejszy ekran, jak na przykład, ym, Samsung Galaxy Core albo H T C Desire pięćset, to są urządzenia, które są większe niż L dziewięć drugiej generacji, więc rzeczywiście tutaj z, ym, wykorzystaniem przestrzeni L G poradziło sobie naprawdę rewelacyjnie. Podoba mi się również fakt, że urządzenie da się normalnie rozebrać, to znaczy mamy dostęp do baterii. E, możemy również, em, dołożyć sobie kartę pamięci, dlatego że jest slot kart pamięci i urządzenie też ma zwykły, normalny slot kart mini SIM. Nie uległo L G modzie na zmniejszanie tych kart do rozmiaru mikro. Natomiast jest jedna duża łyżka dziegciu w tej pełnej beczce miodu i to jest niestety materiał, z którego jest wykonana klapka baterii, dlatego że to jest bardzo błyszczący plastik, który bardzo łatwo się rysuje, bardzo łatwo się brudzi. Ma on jak wprawdzie jakąś taką teksturę, która wygląda może całkiem atrakcyjnie, natomiast niestety na pewno nie przez dłuższy czas. Bardzo szkoda, dlatego że L G L dziewięć pierwszej generacji miał rewelacyjną klapkę baterii, super, y, odporną na wszelakie przeciwności losu. Tutaj znacznie pogorszono ten materiał. Nie rozumiem takiego zabiegu i on mi się nie podoba. Ekran L dziewięć drugiej generacji ma cztery i siedem dziesiątych cala i rozdzielczość H D, czyli tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia, która na takim ekranie daje naprawdę rewelacyjną ostrość wszelakich małych czcionek, czy powiedzmy jakichś tam łuków. Wszystko jest gładkie, nie widać żadnych pikseli. Bardzo dobre są również pozostałe osiągi, to jest matryca TrueHD I P S em, i ona pe-, naprawdę gwarantuje bardzo dobre parametry. To znaczy mamy do czynienia ze świetnym kontrastem, e, z bardzo dobrym odwzorowaniem kolorów i biele i czernie są rzeczywiście w porządku. Wszystkie inne kolory również, nie ma mowy o sprzeniewierzeniu w którąkolwiek ze stron. E, bardzo mi się podoba również czytelność w jasnym słońcu, bo jest świetna. Natomiast na minus trochę poziom jasności. Uważam, że ten ekran mógł być jaśniejszy, zresztą L G umie robić znacznie jaśniejsze ekrany. Em, tutaj akurat tego nie ma, natomiast z całą pewnością jest to ekran bardzo dobry i to jest mocny punkt tego urządzenia. Natomiast na minus niestety jedna rzecz, której zupełnie nie rozumiem, która mi się w ogóle nie podoba, to znaczy fakt, że klawisze pod ekranem nie są podświetlane. No i niestety jak ktoś kupuje to urządzenie, musi się przyzwyczaić do tego, gdzie te klawisze są i dosyć szybko po prostu będzie się gubił w obsłudze. Procesor urządzenia to dwurdzeniowa jednostka taktowana zegarem jeden i cztery dziesiąte gigaherca. Jest to na szczęście bardzo nowoczesny procesor zbudowany w architekturze Krait.
Jest jeden gigabajt pamięci RAM, jest bardzo wydajny układ graficzny na pokładzie. No i okazuje się, że L dziewięć w codziennej pracy, L dziewięć drugiej generacji w codziennej pracy jest naprawdę mega szybkie, to znaczy mnie nie zdarzyły się problemy z jakimikolwiek przestojami, oczekiwaniami na cokolwiek, albo z przycięciami animacji. Wszystko działa rzeczywiście bardzo płynnie. W testach porównawczych L dziewięć drugiej generacji łatwo pokonuje taką konkurencję jak na przykład Xperia L, H T C Desire pięćset albo Samsungi Galaxy Grand Neo czy powiedzmy Core Core Plus. Natomiast rzeczywiście jest odrobinę, tylko odrobinę za Samsungiem Galaxy S trzy. W związku z tym dwurdzeniowy, szybki, nowoczesny procesor może konkurować z czterordzeniowym procesorem trochę starszym. Natomiast jeżeli chodzi o dysk wewnętrzny urządzenia, to znajdziecie na pokładzie osiem gigabajtów pamięci wewnętrznej, natomiast mniej więcej połowa jest dostępna dla użytkownika. Dla niektórych to może być za mało, dlatego polecam dokupić kartę pamięci. Telefon pracuje na Androidzie w wersji cztery jeden, jest zapowiedziana aktualizacja do wersji cztery cztery. Ja mam nadzieję, że ona się pojawi dość szybko, dlatego że wersja cztery jeden to już jest dość jednak stary system. Można byłoby to wybaczyć w urządzeniu starszym i po prostu gorszym, tańszym, natomiast z całą pewnością w, w telefonie tej klasy jednak to już jest trochę niedopatrzenie. Natomiast na systemie pracuje nakładka systemowa Optimus w wersji trzy zero i jest to najbardziej edytowalny interfejs, jaki możecie znaleźć w świecie smartfonów. E, to znaczy, możecie w tym interfejsie zmienić kolorystykę całego interfejsu, możecie zmienić poszczególne ikony, poszczególny kształt ikon i nawet ich wygląd. Możecie zmieniać również efekt przejścia pomiędzy ekranami głównymi, efekt odblokowania ekranu, możecie zmienić wielkość czcionek i wielkość ym, również ikon w menu głównym. Możecie również zmienić sam krój czcionki, zmienić sobie na jakiś inny. Możecie również sterować ilością skrótów na pasku powiadomień, możecie również przestawiać ich kolejność. Więc wszystko w zasadzie można dopasować do własnego widzimisię i to, się, to mi się mega podoba, bo rzeczywiście niewiele nakładek systemowych ma taką możliwość edytowalności. W L dziewięć drugiej generacji możecie dopasować wygląd telefonu do swojego widzimisię niemal na każdym poziomie menu. L G dodaje również od siebie dodatkową aplikację, która pozwala wygodniej korzystać z telefonu jedną dłonią. Dzięki niej po prostu część interfejsu, przede wszystkim klawiatury, są po prostu mniejsze i da się je przesuwać w lewo albo w prawo. To jest na pewno wygodna rzecz dla osób, które mają mniejsze dłonie albo które przesiadają się z mniejszego telefonu. Bardzo mi się podoba również opcja Q-Slide, czyli możliwość używania kilku aplikacji na raz. Wystarczy ściągnąć pasek powiadomień, na nim są skróty do różnych programów. Po przyciśnięciu pojawia się okno pop-up. Przezroczystością tego okna możemy również sterować. W związku z tym możemy sobie odsłonić, jeżeli ta dodatkowa aplikacja nam coś przykrywa, zakrywa. I dzięki temu możemy rzeczywiście używać kilku aplikacji naraz. To jest bardzo fajna rzecz. Szkoda trochę, że tych programów, które można uruchomić w ten sposób, jest tylko pięć, natomiast z całą pewnością jest to pozytywny dodatek. Podoba mi się również klawisz szybki dostęp, który jest dostępny na lewym boku telefonu. On jest powyżej klawisza głośności. Standardowo on uruchamia aplikację Quick Memo do rysowania na zrzutach ekranu, natomiast możemy przypisać sobie do niego jakąkolwiek funkcję, w związku z tym, jeżeli chcecie mieć na przykład szybki dostęp do Facebooka czy odtwarzacza muzyki, wystarczy tak ustawić w ustawieniach urządzenia i dzięki temu mamy szybki dostęp do jednego ulubionego programu. Odtwarzacz muzyki w urządzeniu jest aplikacją poprawną, ma wszystkie funkcjonalności, których moglibyście wymagać. Począwszy od możliwości zmiany ustawień dźwięku w equalizerze, poprzez możliwość przeskoczenia do YouTube, dlatego że jest taki klawisz, który do YouTube nas kieruje. Jest również możliwość wyszukiwania muzyki w folderach. To wszystko są pozytywne cechy, natomiast niestety jakość dźwięku nie jest najlepsza.
Dlatego, że załączone słuchawki w zestawie grają w sposób po prostu podły, ale nawet jeżeli podepniecie sobie jakieś lepsze, znacznie lepsze słuchawki, to niestety w urządzeniu ciągle brakuje głębi dźwięku. No i niestety L dziewięć drugiej generacji z całą pewnością nie jest urządzeniem dla melomanów. Na minus również ten głośnik, który znajduje się na dole, on jest po prostu za cichy. Natomiast z całą pewnością na plus jest aplikacja do odtwarzania filmów, dlatego że telefon radzi sobie ze wszystkim do rozdzielczości Full H D. Nie ma żadnych problemów z odtwarzaniem jakichkolwiek formatów i kodeków. Również ma kilka ciekawych trików funkcjonalności, dlatego że możecie przesunięciem albo sobie przewijać film, możecie również rozjaśniać albo przyciemniać ekran, to są fajne cechy. Podoba mi się również możliwość odtwarzania filmów w oknie pop-up, to również jest na plus. W związku z tym jako narzędzie do takiego oglądania filmów na przykład w podróży albo gdzieś tam w samochodzie, L dziewięć drugiej generacji sprawdzi się znakomicie. L dziewięć dwa rejestruje zdjęcie maksymalnie w ośmiu megapikselach. Aparat ma pojedynczą diodę doświetlającą scenerię, ona jest zupełnie skuteczna i ma również bardzo, bardzo fajny interfejs, tradycyjny, bez żadnych szałowych animacji, natomiast po prostu bardzo wygodny. Dostajemy skróty na lewej krawędzi ekranu, maksymalnie pięć, można te skróty sobie dowolnie wyedytować. W interfejsie można również zmieniać zaawansowane ustawienia zdjęć, takie jak na przykład I S O, balans bieli, albo na przykład manualnie ustawić ostrość. To jest fajne. Podoba mi się również kilka trybów, które są w urządzeniu. Jest tryb H D R, jest również tryb, który nazywa się Time Cat Shot i on ma za zadanie zapisywać chwile, które nam umknęły, jak mówi L G. Natomiast chodzi przede wszystkim po prostu o to, że mamy dostępną serię zdjęć i ona ma taki trik, że zdjęcia są rejestrowane jeszcze przed przyciśnięciem aparatu, więc tak naprawdę nie jest to jakiś tam wielki, fantastyczny bajer. Natomiast nazywa się naprawdę zjawiskowo. Jeżeli chodzi z kolei o samą jakość zdjęć, jest zupełnie dobrze. L dziewięć drugiej generacji rejestruje dużą ilość szczegółów, natomiast na zdjęciach czasami trochę brakuje kontrastu, trochę brakuje również poprawnego odwzorowania kolorów, nasycenia barw. Natomiast są to parametry, które da się bardzo łatwo poprawić w jakichś tam nawet prostych edytorach zdjęć, więc nie bardzo się tego czepiam. Generalnie aparat w L dziewięć drugiej generacji jest dobry. Niestety, jeżeli chodzi o jakość nagrywanego wideo, już nie ma żadnego szału. Telefon rejestruje wideo w Full H D, natomiast brakuje niestety ilości szczegółów, w związku z tym brakuje ostrości i niestety tych filmów nie da się pochwalić. Przeglądarki internetowe na pokładzie są dwie, to jest Google Chrome i Internet. Ta druga akurat wydaje mi się ciekawsza, dlatego że ma możliwość odtwarzania filmów w treści Flash na stronach internetowych. Wprawdzie szukałem oficjalnego potwierdzenia tej informacji, nie znalazłem, ale testowałem i rzeczywiście po prostu filmy na stronach się odtwarzają, więc to jest na pewno na plus. Z całą pewnością obie przeglądarki są bardzo szybkie, wyświetlanie stron w urządzeniu jest naprawdę mega wygodne i tutaj nie ma żadnych przestojów, oczekiwań na cokolwiek, wszystko dzieje się bardzo szybko. Na plus również fakt, że w urządzeniu zamontowano diodę podczerwieni, w związku z tym można sterować tym urządzeniem w osobnej aplikacji, jak pilotem do różnych urządzeń, jak na przykład do telewizora czy odtwarzacza D V D czy Blu-ray. To jest na pewno fajna cecha, znajduje się raczej w droższych modelach, nie w telefonie z tej klasy, więc to jest pozytyw.
Na plus również sam czas trzymania baterii, dlatego że urządzenie wytrzymywało mi mniej więcej dwa dni w takim cyklu mieszanym. To jest dobry wynik dla urządzenia, który ma taki wyświetlacz i taki procesor. Podsumowując, L dziewięć drugiej generacji to udany model, taki, który jest na pewno estetyczny, ładny, taki, który ma bardzo dobry ekran i również dobry procesor. Są również na pokładzie zupełnie udane multimedia, może z małym wyjątkiem tej jakości odtwarzanego dźwięku, natomiast generalnie urządzenie bardzo przypominało mi nie tylko wyglądem, ale również właśnie samym działaniem po teście Swifta cztery X H D, bo rzeczywiście wydaje mi się, że urządzenia mają podobne cechy mocne i podobne jakieś tam pięty achillesowe. Natomiast podoba mi się również to, że z, ze Swiftem cztery X H D L dziewięć drugiej generacji również um, łączy dobry stosunek ceny do jakości. Urządzenie na aukcjach można kupić za mniej więcej siedemset osiemset złotych, a to jest mniej niż za jego bezpośredniego konkurenta, czyli Samsunga Galaxy S trzy. W związku z tym jako urządzenie dobre, za dobre pieniądze L G Swift L dziewięć drugiej generacji mogę gorąco polecić. A co Wy sądzicie o L dziewięć drugiej generacji? Czy urządzenie Wam się podoba, czy Wam się nie podoba? Czy skreślacie je ze względu na słabą jakość odtwarzanego dźwięku i na ten plastik, który jest z tyłu tej klapki baterii? Czy też może uważacie, że warto je kupić ze względu na zupełnie dobry ekran, na bardzo dobry procesor? Ja uważam, że tak, ale oczywiście decyzja należy do Was. Piszcie w komentarzach, co sądzicie. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego, który z telefonów kupić, jeżeli na przykład L dziewięć drugiej generacji Wam się nie podoba, piszcie na naszej ścianie na Facebooku. Zachęcam Was również gorąco do zasubskrybowania tego kanału na YouTube. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!